Koniec wakacji zbliża się nieubłaganie. Warto więc dobrze wykorzystać kilka ostatnich dni czasu wolnego. Jakie plany mają bielszczanie?
Mam zamiar z wnuczkiem właśnie skończyć ten czas, bo idzie do przedszkola, do zerówki. No na takich placach zabaw.
Mam takie plany z wnukami być.
Spotykać się ze znajomymi i najbardziej, no jak najbardziej korzystać z wakacji.
Chcemy się wybrać jeszcze do Ochab, do parku, tam jest taki nowy park rozrywki.
Siedzenie i przygotowywanie się do pracy, bo od września zaczynam pracę.
Pochodzić po górach, gdzieś na basen.
Spacery, Wspólne spędzanie czasu.
Spacery na pewno. Jakieś
Małe takie drobne wycieczki po Bielsku, dookoła Bielska.
Wyjazd do Międzybrodzia, jakieś takie krajoznawcze przede wszystkim.
Chodzimy po mieście.
Ja dopiero co przyjechałam, więc <clears throat> spędzamy razem czas.
Mamy plan jechać na męskie granie.
Myślę, sobota, niedziela, no to na lotnisku piknik lotniczy. To jak najbardziej.
No ja mam plany. No Już nawet no, swoje urodziny.
Jakie?
To będziemy mieć w klubie. <laughs> Tylko nie wiem, czy już mogę powiedzieć, bo tam już mamy czterysta pięćdziesiąt osób, już chyba więcej się nie zmieści.
A jakieś imprezy plenerowe?
A to chyba nie, bo tak pogoda jest tak, że raz jest ładnie, raz jest nieładnie.
Zakupy przed rozpoczęciem roku akademickiego właściwie.
Z koleżankami na basenie.
Chodzimy po sklepach i po różnych miastach, znaczy jeździmy.
Spotykać się z przyjaciółmi, na basen chodzić.
Na warsztaty taneczne się wybieram.
Coś się wymyśli na spontana. No, może pójdziemy do Rudeboya na...
Zapewne tak.
Tak, bo w trakcie wakacji są trzy dni. Czwartek, piątek, sobota.
Rokoteki.
No, niedziela pewnie będzie odpoczynek po całych tych trzech dniach.
Tak. Ostatni weekend w Prasowice.
Nie ma planów. Pracuje się cały czas tutaj.
Nie mam żadnych planów.
Moje plany już się dawno skończyły, bo wróciłam do pracy. Nie mam żadnych planów. Szkoła, szkoła i cały czas szkoła.
Dla jednych wakacje to już wspomnienia.
W tym roku byłyśmy nad naszym morzem w Dziwnowie.
Byłyśmy razem z babcią na wsi i udało mi się też być na Kaszubach na kilka dni.
Był urlop w Chorwacji.
Byłam z tatą w Niemczech, a tak to raczej spędzam w Polsce tutaj ze znajomymi.
Z rodziną na Chorwacji na obozie na Mazurach szkolnym.
Ja w Polsce spędzam. Byłam na obozie i później wyjechałam do Anglii.
Właśnie dzisiaj wróciłam z wakacji, znaczy z wyjazdu. Spędzam czas z koleżanką.
<laughs> Tak, ja tak samo.
A gdzie byłaś?
We Francji i na Chorwacji.
No ja już jestem po wakacjach, po, po urlopie. Miałem to szczęście być na jachcie, no i popływałem trochę.
Niektórzy jednak nadal mogą się wakacjami cieszyć, a mowa przede wszystkim o studentach.
My wakacje nie mamy cały czas. Będę wypoczywać, ale ja jeszcze mam trochę więcej wakacji. <laughs> Jeszcze Tak.
Studiujesz?
Jednak dodatkowy miesiąc wakacji to dla studentów niekoniecznie miesiąc spokoju. Czas bowiem zatroszczyć się o lokum. I tu dylemat: wybrać mieszkanie czy akademik?
Na razie czekam na akademik. Jeśli mi go nie przyznadzą, dopiero wtedy będę się zastanawiać.
Czyli wolisz akademik jednak?
A dlaczego wolisz akademik?
No lepsze imprezy, <laughs> taniej.
Akademiki już jest wszystko zarezerwowane.
A dlaczego wolicie akademiki?
Hmm, dlaczego? Przede wszystkim taniej.
No, fajne jest życie studenckie.
Przede wszystkim taniej, a życie studenckie się kręci w akademiku, można dużo ludzi poznać, dużo osób ciekawych. Właśnie to jest to.
W akademiku zawsze jest ktoś, kto może też pomóc coś w nauce, ale i wspomoże jedzeniem.
Jest trochę taniej, no i poza tym można być blisko swoich znajomych.
W akademiku to jest wieczna impreza, ja tak nie mogę. Bo ja jestem skłonna do imprezowania, nic bym się nie uczyła.
Ma się swoje mieszkanie, prawda? Nie wiem, mi się wydaje, że wygodniej.
Wychodziło w sumie tak samo cenowo.
Zaistniała taka możliwość, stwierdziliśmy, że chyba lepiej zamieszkać gdzieś razem niż do akademiku i na mieszkaniu jednak jest większa swoboda, jak jest określone grono osób, a nie taka liczba jak na akademikach.